Podróżować, potrafią rozwijać się. Ale kiedy wchodzą w związek, szybko zaczynają czuć się jak stara kobieta. O, słuchajcie, nawet sobie pokusiłam się, słuchajcie, o mały cytat. Jak stara kobieta zmęczona ciężarem życia, z biegnącej z wilkami Clarice Pinkoli Estes. I słuchajcie siebie. No i dzisiaj będzie o tej wierze w siebie i chciałabym powiedzieć o tej kobiecie osamotnionej w relacjach, osamotniona dla ciebie, tato. Będzie dzisiaj również o naszych ojcach. Dlaczego czujesz, że w relacji jesteś sama i brak ci wsparcia, brak ci troski, brak ci takiego poczucia, że możesz się po prostu zwyczajnie na kimś oprzeć. Powiem oczywiście o tym i o tej sylwetce kobiety, która jest osamotniona w relacjach, jakich wybiera mężczyzn. Oczywiście historia, losy, dzieciństwo kobiety osamotnionej. No i jak ostatecznie poczuć się zaopiekowaną, bezpieczną i zatroszczoną, bo o to tak naprawdę. Dobrze. Tak jak mówiłam wcześniej, wspominałam już o kobietach samotnych, silnych i niezależnych. Wszystkie te kobiety są zamknięte na przyjmowanie. Mówiłam o tym w poprzednich live'ach. Jeżeli nie widziałaś ich, to oczywiście zapraszam do tych live'ów. I teraz wszystkie te kobiety łączą się w różnych konfiguracjach i potęgują w relacjach. Czyli te postawy samotnych, silnych i niezależnych łączą się niejako tak naprawdę w relacjach partnerskich i jeszcze mocniej potęgują. Tak jak powiedziałam wcześniej, relacje to jest to miejsce, ta przestrzeń, gdzie my jesteśmy najbardziej wzywane jakby do tego, żeby rozwinąć jakby swój potencjał, żeby uleczyć to, co jest do uleczenia, żeby uwolnić to, co jest do uwolnienia. Dlatego też te relacje bywają dla nas takie, powiedziałabym, szalenie trudne, szczególnie te, kiedy podejmujemy decyzję w ogóle o wejściu w relację, o wejściu w związek w taki bardzo nieświadomy sposób, tak jak to czynili niestety nasi rodzice. Więc dopóki te kobiety są same, czyli nie wchodzą w te relacje, potrafią zadbać o siebie, potrafią realizować swoje pasje, potrafią podróżować, potrafią rozwijać się. Ale kiedy wchodzą w związek, szybko zaczynają czuć się jak stara kobieta. O, słuchajcie, nawet sobie pokusiłam się, słuchajcie, o mały cytat. Cytat, jak stara kobieta zmęczona ciężarem życia, z biegnącej z wilkami Clarice Pinkoli Estes. I słuchajcie, tutaj mam fragment tej książki i postanowiłam, słuchajcie, to zacytować.
Taka kobieta jest w tym poczuciu tragiczności. Jest udręka i poczucie osierocenia, jest smutek i tęsknota. Mimo to kobiety oddają się codziennej rutynie, bojaźliwie, pełne wyrzutów sumienia, z afektownym uśmiechem. Tak, tak, wiem, powtarzają. Powinnam, ale. To wieczne ale. Zdradzają, że zwlekały już zbyt długo. No i ja bym, słuchajcie, chciała nawiązać do tych wyrzutów sumienia, bo to jest to, co najbardziej trawi te kobiety w relacjach. To, co jest dla nich największym ciężarem, to wyrzuty sumienia właśnie. Kobieta osamotniona w relacji jest rozdarta. Jest rozdarta pomiędzy pracą a rodziną. Jest rozdarta pomiędzy gonitwą za pieniędzmi a spokojem. Jest rozdarta pomiędzy miłością a stabilizacją. Jest rozdarta pomiędzy partnerem a dziećmi. Jest rozdarta pomiędzy tęsknotą za wolnością a poczuciem bezpieczeństwa. Ona jest wciąż rozdarta. I wciąż w niej jest ta tęsknota i wciąż w niej są te wyrzuty sumienia, inaczej nazywane poczuciem winy. Agnieszka Niedźwiedź... Boże, to ja umiem być sama, a w związku się męczę, mimo iż partner wspaniały. No właśnie, no i to jest dla takich kobiet jak ty. Ja, słuchajcie, to znam
Partner wspaniały. Partner jest, ja nie wiem, depreso, partner jest, który nie ma ochoty na nic.
z autopsji, żeby nie było. Ona zawsze jest pomiędzy i nigdzie nie czuje się, że jest na swoim miejscu. Ona nigdy nie czuje, że jest na swoim miejscu. W pracy myśli o obowiązkach domowych, w domu myśli o pracy. Będąc z dziećmi tęskni za mężczyzną, za mężem, za partnerem. Będąc z partnerem, będąc z mężem, tęskni za dziećmi. Nie ma tak naprawdę takiej przestrzeni, w której ona by poczuła taki spokój wewnętrzny, takie ona miała takie poczucie, że jest na właściwym miejscu i że to jest jej miejsce. Oj, słuchajcie, to będzie dzisiaj temat, naprawdę. A może tęskni za kimś zupełnie innym. Może wcale nie tęskni ani za dziećmi, ani za domem, ani za tym mężczyzną, ani za tą pracą. Może nie za tym tęskni. Tęskni za swoimi pasjami, za swoimi talentami. Za przestrzenią tylko dla siebie. Za kąpielą w pianie w płatkach róż. Za nauką tańca lub hiszpańskiego. Za tym ona tęskni. Ona tęskni za sobą. Ale kiedy zapytasz ją, kim jest i czego pragnie, trudno jej znaleźć odpowiedź. Najczęściej mówi nie wiem. Jak zapytasz ją, czego pragnie i kim jest, to ona najczęściej mówi nie wiem. Za tym nie wiem kryje się muszę, nie mogę i powinnam. Za tym nie wiem kryje się muszę, nie mogę i powinnam. Muszę sobie zasłużyć. Nie mogę zawieść. Powinnam bardziej się postarać.
No właśnie, która z Was tak ma? Nie mogę zawieść. Muszę sobie zasłużyć. Powinnam bardziej się postarać. Które z tych nie wiem, za którymi stoi właśnie ta odpowiedź, które z nich jest Wasza?
Muszę sobie zasłużyć.
Jakie to piękne.
Powinnam się bardziej postarać.
Tęsknisz za sobą. No, za tym najbardziej tęsknimy. Naprawdę. No to ciekawa jestem. To ciekawa jestem. Muszę sobie zasłużyć. Nie mogę zawieść. Powinnam bardziej się postarać. Które jest wasze? Które jest twoje? Mhm.